Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Reksio i Skarb Piratów. Yy, dokładnie, dokładnie w piątym odcinku. Yy, no co? Yy, musimy, czekaj, musimy oddychać, yy, ale i zbierać perły dla królowej kurczaków. Yy, czekaj, pooddycham. Tylko jak ta ośmiornica nas uderzy, to Yy, już mamy więcej życia, bo tutaj nam pokazuje. Tylko nie wiem, co oznaczają te głowy Reksia, a te cyferki tu oznaczają, ile mamy pereł. Się wygry... Czekaj. Ym... Jeszcze jedno. Oddychaj, Reksiu. Płyń tu. Perła. Łap perłę. Jest. Jak się skończy zadanie, to jest taka fajna muzyczka, że już koniec. Taka. Sami zobaczycie. Czekajcie, lecę jeszcze oddychać.
Hmm. Obawiam się, że bez pereł ani rusz.
Ojej.
Trzeba będzie kiedyś tam wrócić.
Mm, tu. Fajne te strzałeczki. Hopa! Hopsa, Reksiu! <laughs>
No to nurkujemy po perły. Tylko nie zapomnij, że musisz czasem nabrać powietrza.
Tak, tak. Wiem, wiem. Wiem, co oznaczają te głowy Reksia. A wiem, że to oznacza, ile mamy życia. Yy, weź to. Jest. Tą perłę. Mam. Żeby ten rekin mnie nie pożarł. Yy. Nie, ja muszę lecieć oddychać. Ojej. Zbieraj perły, Reksiu. Tu pierw nie wiedziałem, że trzeba nabrać powietrza, ale już wiem. Ja myślę, że tu najważniejsze są te perły. Bo czekajcie, jeszcze lecę poddychać powietrzem. Mamy już pięć pereł, nam pokazuje. Ale jak uderzymy się w tą ośmiornicę, to nie przegrywamy.
Jest wszystkich pereł dziewięć, zapamiętam. Jest osiem i jeszcze jedno.
Hmm.
Ojej.
Obawiam się, że bez pereł ani rusz.
A to...
Trzeba będzie kiedyś tam wrócić.
To ja się wracam. Czekaj.
Nie odsunaj się! Nie ma mowy! Idź, pokłoń się królewnie!
Hopsasa!
No to nurkujemy po perły. Tylko nie zapomnij, że musisz czasem nabrać powietrza.
Mam jedną. Jak skończymy to zadanie i perły damy królewnie, to nam da ten glejt, który jest tam potrzebny do jaskini Boga Svaroga. Tam będą zagadki o jakiejś kilo stali hartowanej. Jeszcze... Dobrze, że nie przegrałem. To było... No nie wiem, jakby to nazwać. No. Łap perłę. Jest. Musimy je pozbierać. Tylko jeszcze musimy lecieć nabrać powietrza. Bo już nam mało powietrza. Oddychaj. Dobrze, lećmy, żeby się nie uderzyć w ośmiornicę. To jest. Yy... Spłyniemy w tamtą. Jeszcze do góry, bo nam powietrze się kończy. Dobrze.
Hmm.
Ojej.
Obawiam się, że bez pereł ani rusz. Trzeba będzie kiedyś tam wrócić.
Lećmy. Siapsiasia! Teraz spróbujemy pooddychać i zebrać wszystkie perły.
No to nurkujemy po perły. Tylko nie zapomnij, że musisz czasem nabrać powietrza.
Dobrze, nie zapomnę o powietrzu. Tu obserwuję, ile powietrza ma Reksio, bo mi pokazuje, bo gdyby tego nie było, to nie wiem, co się stało Reksiowi. Bohaterowi bajki gry oczywiście, Reksia. Inne części tej gry, nie tylko ten skarb piratów. Super. Dobrze.
Nurkujemy po kolejne perły. Lepiej je wziąć, jak muszelka się otworzy. Trzeba wziąć wszystkie perły z tej zatoki królowa kurczaków morzowych. Dobrze, że nie przegrałem. Było to w najgorszym miejscu jeszcze. I tu. I to. I widzicie, taka fajna muzyczka. Ła.
Perły wielkości kurzego jaja.
To oddajemy.
Królewna sama zniesie jajo, jak je zobaczy.
Czekajcie, jeszcze wcisnę.
Nie ma mowy. Idź, pokłoń się królewnie.
Żeby tu się dostać, to musimy teraz lecieć do królewny. Pięknie śpiewacie kurczaki. Teraz dam jej perły.
Proszę, oto glejt. Zasłużyłeś na niego.
To lecimy.
Możesz iść do posągu i spróbować, jak smakuje.
Jak smakuje? No dobra, idziemy do posągu.
Widzę, jest glejt. W takim razie proszę bardzo, zapraszam. Miło pana poznać.
On chyba wziął glejt.
Kłaniam się, kłaniam się do nóżek.
Dziękujemy bardzo. Posąg Boga Twaroga.
Witam w świątyni Boga Twaroga. Proszę zauważyć, że cały posąg zbudowany jest z sera zrobionego z mleczka kokosowego. To jedyny taki posąg w całym uniwersum, że tak powiem.
Gdybyście wiedzieli, co tutaj jest, gdzie ta strzałka, to patrzcie. Tu jest te wyjście do menu, patrzcie.
Świątynia.
Yy, nie będziemy sensu brać nowej gry i wyjście z gry tu jest.
Rozpo... Wyjdź z...
Nie pokazywałem wam, ale weźmy świątynię.
Świątynia.
Witam w świątyni Boga Twaroga.
Tu mapa, to pokazywałem.
Proszę zauważyć, że cały posąg zbudowany jest z sera zrobionego z mleczka kokosowego. To jedyny taki posąg w całym uniwersum, że tak powiem.
Już nie wciskajmy na tą strzałkę. Dobrze.
A więc chcesz dostać się do wnętrza wulkanu?
Do zagadki.
Obawiam się, że nie każdy jest godzien tego.
Jakieś kamienia czy...
Musisz odłaskawić Boga Twaroga. Tylko on może otworzyć bramę prowadzącą do podziemnych czeluści. O tak. Jeśli odgadniesz pięć kolejnych zagadek związanych ze wszechświatem i w ogóle, brama otworzy się. Chyba.
Kim jestem? Świecę na niebie, ale naprawdę nie świecę.
A prawda, że to jest podobne do małpy trochę, tak? Ale trochę do kury, bo ma te księżyc.
Słońcem? Księżycem?
Tak. Tam się otwiera.
Najwyraźniej to dobra odpowiedź. A co jest cięższe? Dwa kilo puchu czy kilo stali hartowanej?
Czy stali hartowany? To może wiem.
Dwa kilo puchu? Kilo stali hartowanej?
To.
O, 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 o!
O dobrze. Fajne zagadki.
A jesteśmy mali, jesteśmy biali, mieszkamy w jaskini i posiekamy wszystko, co nam wrzucisz.
<laughs> Biali.
Kim jesteśmy?
Zębami, małymi białymi króliczkami?
Białymi, białymi króliczkami. To chyba zębami.
Niestety nie. Ale nie martw się, jeszcze nikt nie odgadł prawidłowo tej zagadki. Nie mam nóg, a chodzę. Nie mam rąk, a biję. Kim jestem?
Pije, tak?
Zegarem?
Tak, z zegarem.
Wężem?
Skąd wiedziałeś? Męczyłem się nad tą zagadką od lat.
Jak zrobimy dużo złych zagadek, to się chyba całe zamknie.
A co to za słońce, co kwitnie na łące?
Słonecznik.
Słonecznik?
Bo nie latarka.
Skąd wiedziałeś? Męczyłem się nad tą zagadką od lat. A co jest cięższe? Dwa kilo stali hartowanej czy kilo puchu?
Y.
Kilo puchu, dwa kilo stali hartowanej?
Puchu. Tutaj to.
A to numer.
O, dobra. Ale jak tu jest puch, to puch jest prawidłowy.
Rzeczywiście, choć ważę tonę, jednak nie tonę.
Bo przeszedł już chyba. Tak.
Hipopotam? Ciężarówka?
Hipopotam. O!
Najwyraźniej to dobra odpowiedź.
Możemy się dostać do środka. Idziemy.
Brama otwarta, droga wolna. Powodzenia! Wszechkokosowy Bóg Twaróg wysłuchał twoich próśb i oto udziela ci łaski. Nie połam nóg i uważaj na pająki!
Trochę niebezpieczne. Ale zaraz zakończymy odcinek, bo dalej nie wiem, jak przejść.
Ten rysunek na ścianie wygląda jak mapa.
No go weźmiemy.
Mapa podziemi. Warto to chyba sobie zapamiętać.
Yy, no i... No i co? Yy, tutaj mamy tą mapę. Yy, a patrzcie, gdzie my już jesteśmy. Tutaj. Patrzcie, przeszliśmy ten kawał drogi. Jesteśmy tu. No dobra. Musimy tu zakończyć, bo ja tutaj mam ten najtrudniejszy moment gry na wulkanie. Ale trochę jeszcze pograjmy, bo ja tu chyba jeszcze wiem. Tylko tej, te przejścia są takie mylne jakby. Sami zaraz zobaczycie, czy...
Lepiej nie wchodź tam po ciemku. Jeszcze złamiesz nogę. Przydałoby się trochę światła.
A, musimy...
Może jakaś hmm, pochodnia.
Czyli zapomnieliśmy, musimy wrócić po tą pochodnię, jakby to nie... I ona jest tu. Mamy pochodnię. Idziemy tu. Możemy teraz iść. Jak będziemy tu, to musimy zakończyć odcinek. Musicie uważać, którędy idziemy. Tu chodźmy. Musimy wyjść tu. A teraz wiem jak. Tu chodźmy. I tu się pojawimy. O. I tutaj ten najgorszy moment gry jest. No może tu zrobię, bo tutaj wiem jak przejść. Tylko tamtego kolejnego już nie przejdę. Dobra, skaczemy. Trochę takie trudne będzie dla was.
Dobrze.
Wiem, że gra jest dosyć trudna. Kamienie spadają. Dobra, tu nie skaczmy, bo to jest już za trudne, ja tego nie umiem przejść. Ale jak przejdę to i będę umiał to ro- zrobić, to nagram kolejne odcinki tego. A więc pa! Do widzenia!